Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Jeśli interesuje się tradingiem, ale gubi się w natłoku informacji, płatnych grup, subskrypcji i tak dalej, darmowych, magicznych strategii i czegokolwiek jeszcze, to ten materiał jest dla Ciebie. Dziś pokażę Ci miejsce, w którym jest ponad 6000 osób tworzących jedną wielką społeczność traderów i tych początkujących, jak i tych zaawansowanych, a zwłaszcza osób, które przede wszystkim chcą zdobywać wiedzę. Jest nią Traders Academy, czyli bezpłatna akademia tradingu, która krok po kroku wprowadzi Cię w świat rynku Forex, ale nie tylko Forex, bo również świat kryptowalut, ale również też i świat DeFi, czyli zdecentralizowanych finansów. Przede wszystkim mamy tutaj jasną, klarowną sytuację. Całkowicie darmowa grupa, bez pustych obietnic, bez naciągania, bez jakichkolwiek abonamentów, za to z realnymi narzędziami i praktyczną wiedzą, jaką wykorzystują doświadczeni traderzy, no i przede wszystkim nasi edukatorzy, którzy przekazują tą wiedzę. Tak więc Traders Academy jest społecznością i można powiedzieć programem edukacyjnym stworzonym przez aktywnych traderów. Prawie rok czasu Traders Academy uczy nowych traderów, nowych adeptów, tak naprawdę osoby, które chcą działać na tym rynku. Oczywiście bierzmy pod uwagę fakt, że statystyki są okrutne i tak naprawdę większość osób, które handluje na rynku Forex, jest zwyczajnie dawcą płynności. Ale dlaczego się tak dzieje? Przede wszystkim dlatego, że te osoby nie edukują się, w większości nie edukują się, wchodzą w rynek właśnie za pośrednictwem chociażby YouTube'a, czy jakichkolwiek właśnie innych płatnych czy bezpłatnych grup, gdzie otrzymują jakieś tam gotowe analizy, nie ucząc się samodzielnie. No i to tak naprawdę w dużej mierze przyczynia się do tego, że część z tych osób zwyczajnie traci. Tak więc mamy tutaj akademię, która została stworzona zarówno przede wszystkim dla początkujących, jak i dla tych, którzy już handlują, ale chcą wejść na wyższy poziom. I tu macie stuprocentową jakość względem tak naprawdę tego, co moglibyście otrzymać w takich płatnych akademiach. Bo czym się różni nasza akademia od tych płatnych? No tak naprawdę niczym. My tutaj zarabiamy na rynku. Chcemy zarabiać na rynku, tworząc właśnie tą społeczność. Tak więc jeżeli czujesz, że brakuje Ci planu działania, nie wiesz, jak poprawnie analizować wykresy, masz za sobą serię nietrafionych traderów, nietrafionych właśnie grup, w których można byłoby się rzekomo nauczyć, albo po prostu chcesz zrozumieć, jak myślą profesjonaliści, to tutaj myślę, że znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Przed sobą widzicie w tej chwili kalendarz, który za chwileczkę dokładnie omówię. I właśnie w ramach tej Traders Academy poznasz pełny proces tradera. Tak naprawdę wszystko, co jest Wam potrzebne, żeby zrozumieć ten rynek, czyli począwszy od analizy technicznej i fundamentalnej, czyli jak czytać Wykresy, rozumieć trendy, rozumieć formacje. To są te najprostsze, najbardziej fundamentalne rzeczy, które należy mieć w swojej głowie, jeżeli chodzi o rynek finansowy. Zarządzanie kapitałem, kluczowy element, czyli jak chronić swój depozyt, jak budować długoterminowy zysk, jak go realizować, jak chronić swój kapitał, jak konsumować zyski. To są te właśnie ważne elementy, które tu są kluczowymi do tego, żeby stworzyć taki obraz gotowego tradera, gotowego żołnierza, który może iść na to pole walki właśnie jeżeli chodzi o rynek Forex. Kolejna sprawa to psychologia tradingu. Myślę, że jeden z najważniejszych czynników, który powoduje to, że albo wygrywamy na tym rynku, albo przegrywamy. Niestety psychologia, jeżeli niestety nasza głowa bardzo często nam szkodzi i powoduje to, że właśnie te emocje powodują błędne decyzje, te błędy poznawcze, te błędy tak naprawdę gdzieś tam emocjonalne. Kolejna sprawa to plan tradingowy, czyli jak stworzyć i stosować strategię krok po kroku. Poznacie tutaj różnego rodzaju strategie, zresztą sami będziecie mogli układać własne strategie w momencie, kiedy poznacie już ten rynek, poznacie fundamenty działania. Trading na Forex, trading na kryptowalutach, w jaki sposób odróżnić okazję od pułapek, bo nie tak naprawdę sposobem jest, nie, kluczem jest to, żeby tradować i handlować każdego dnia. Kluczem jest to, żeby znaleźć odpowiedni moment i wejść w odpowiednią transakcję, tak zwaną długą albo krótką, czyli longi i shorty. Trading nie jest prostym elementem i tak naprawdę nie jest prostą zabawą, że tak to określę, i pamiętajcie, że większość z nas będzie przegrywać, jeżeli będzie wchodzić na przysłowiowego głupa. Kolejna sprawa to rynek w praktyce, czyli mamy tutaj omawiane na żywo przykłady transakcji, realne analizy i wyniki. No i tutaj będziemy się w tej chwili skłaniać właśnie ku temu, co widzicie przed sobą, mianowicie nasz plan zajęć, jeżeli chodzi o zajęcia online. Począwszy od Fibody. Mamy tutaj rodzaj zajęć, czyli techniczną analizę rynku Fibody. Mamy tutaj skrót od Fibonacci and Body, czyli sesje poświęcone analizie technicznej opartej na poziomach Fibonacciego, strukturze świec i ciele świecy, tak zwane body. Mamy tutaj omawiane wejścia, wyjścia, korekty i przede wszystkim już później reakcje ceny. No i to są, myślę, że bardzo ważne elementy, które prowadzi tutaj Bartek. Kolejna sprawa to mamy analizę poranną każdego dnia od poniedziałku do piątku.
Analizy poranne, w których analizujemy aktualne sytuacje na rynku Forex, indeksach na przykład US30, DAX, no i oczywiście też i kryptowalutach. Omawiane są przede wszystkim tutaj kluczowe poziomy, możliwe scenariusze na ustawienia setupów pod trading dzienny i to są jakby te elementy, które powodują to, że my tak naprawdę zaczynamy od tego dzień. Kolejna sprawa to US30 Open i to jest sesja tradingowa na indeksach Dow Jones, czyli mamy tutaj rynek amerykański, mamy tutaj live, na którym prowadzimy trading podczas otwarcia giełdy amerykańskiej, godzina 15:30 czasu CET, czyli naszego. No i analiza ruchu przede wszystkim na US30, strategia reakcyjna na otwarcie rynku. I podczas takich sesji zwyczajnie wchodzimy na odpowiednich poziomach, no i próbujemy wyłapywać tak zwane pipsy. Jeżeli chodzi o kolejne zajęcia, czyli Harsi, mamy tutaj tak naprawdę rodzaj zajęć indywidualne prowadzone, tak? Czyli prowadzone techniczne, trader skupiający się na price action, na wejściach intraday tak zwanych i omówienie psychologii tradingu i zarządzania pozycji. Tak więc bardzo istotne elementy, które mamy tutaj bezpośrednio w naszej akademii. Kolejna sprawa to NBA, czyli analiza rynku plus strategia otwarcia o New Bank Analysis. I nie oznacza to oczywiście koszykówki, tak można byłoby sobie to rozszyfrować. Oznacza to tak zwane właśnie New Bank Analysis, czyli analiza wolumenu instytucjonalnego, czyli tych dużych graczy, czyli tych wielkich, którzy tak naprawdę decydują o tym, jak ten rynek będzie i w którym będzie kierunku szedł. No i Adam tutaj jako prowadzący uczy właśnie rozpoznawania kierunku dużych kapitałów, co jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób możemy właśnie na tym rynku pracować. Jeżeli chodzi o podstawy traders, trend, przepraszam, trader, które prowadzi Oskar, jeden z twórców tak naprawdę tej akademii, no to mamy tutaj kurs podstawowy z analizy trendu, jak rozpoznawać kierunek rynku, momenty wejścia i wyjścia. Przede wszystkim idealne dla osób początkujących, ponieważ tutaj właśnie poznajemy to, w jaki sposób rozpoznawać te kierunki, co jest bardzo, bardzo istotne, a Oskar tutaj jako właśnie osoba prowadząca jest idealna w tym, co robi.
I teraz kolejna sprawa. <clears throat> Limitless, czyli zajęcia motywacyjno-mentorskie. Mamy tutaj projekt rozwojowy prowadzący właśnie przez Wina, przez Olina, przepraszam, połączenie tradingu, mindsetu. Mamy tutaj też rozwój osobisty i to, co najważniejsze, to tematy podejmowane, to jest wytrwałość, mamy tutaj również kontrolę emocji, budowanie konsekwencji, plan dnia, jeżeli chodzi o tradera. Jak również też w przypadku Limites mamy tak naprawdę na żywo scalping, w którym to Marcin pokazuje. No i myślę, że tutaj jest ten kluczowy element, jeżeli chodzi o kalendarz. Tu zarabiamy najwięcej, ponieważ podczas tych sesji jesteśmy w stanie tak naprawdę siedzieć całą noc, tak jak macie tutaj różne godziny, chociażby w czwartek godzina 23:55, no i bardzo często te sesje kończą się gdzieś tam nad ranem, ale po takich sesjach wielokrotnie dochodzi do bardzo mocnych wyników, które zresztą możecie sobie sprawdzić już mając pełny dostęp bezpośrednio do grupy Marcina, w którym możecie zobaczyć, jakie to wyniki są realizowane. Ostatnim wynikiem takim, można powiedzieć, największym było zrobienie 5600 konta, które było grane bezpośrednio podczas takiej sesji, czyli 56 razy od wejścia. Tak więc mamy tutaj tak naprawdę pełen zakres i pełen przestrzał, można powiedzieć, materiałów, które jesteście w stanie otrzymać całkowicie za darmo. Poza takimi sesjami oczywiście macie dostęp do materiałów dydaktycznych, do podstaw, do książek, do których tak naprawdę wielokrotnie też zachęcam osoby, które dołączają bezpośrednio do tej akademii, tak aby się rozwijać, aby poznawać budować ten mindset swój własny, jeżeli chodzi o poznanie tego, przede wszystkim poznanie tego rynku. Tak więc jeżeli chcesz dostęp bezpośrednio do akademii, w której masz całkowicie bezpłatny dostęp, w której tworzymy społeczność osób, która chce zarabiać na rynku, to zapraszam serdecznie do kontaktu. Mój username to @konradnet. Na Telegramie znajdziesz oczywiście mój username w opisie pod tym filmem. No i zapraszam serdecznie do zapoznania się przede wszystkim samą akademią. Tak jak mówię, z racji tego, że jest całkowicie darmowa, no to tak naprawdę niczego nie tracisz, co jedynie to możesz zyskać. Tak więc tyle z mojej strony. Ja dziękuję za uwagę, no i dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, cześć.